Cześć, witajcie, z tej strony Krzysiek, blog galaktyczny.pl i mam teraz przed sobą Huawei P10 Plus, czyli tą większą wersję tegorocznego nowego flagowca od Huawei'a. Jak dobrze pamiętacie, w ubiegłym roku też były dwa telefony, czyli był Huawei P9 i P9 Plus, podobnie jest w tym roku i podobne też są zmiany. To znaczy, że ta wersja z plusem jest większa. Mamy tutaj ekran 5,5 cala, ale też o wyższej rozdzielczości. Rozdzielczość tutaj jest 2K. Jest to ta sama matryca, która jest w zwykłym modelu, czyli IPS Neo LCD, no ale przez to właśnie, że jest większa przekątna, samo urządzenie też jest samo w sobie trochę większe od zwykłej wersji. Akurat tutaj była wolna wersja różowa i powiem Wam, że jak nigdy nie lubiłem takiego telefonu w takim kolorze, to akurat tam jakoś bardzo nie przeszkadza. Jest to taki delikatny, delikatny pudrowy trochę róż. No a z przodu ta wersja jest biała. Cechy wspólne dla obydwu urządzeń, no to przede wszystkim taki sam design obudowy, takie samo ułożenie tutaj aparatu, takie samo ułożenie anten, czyli tych takich pasków, pod którymi są anteny. No i też czytnik linii papilarnych, który zamiast z tyłu został przeniesiony pod ekran. Ale ja tą wersję zwykłą mam akurat w kieszeni, więc na pewno ją dogłębnie przetestuję i też dowiecie się w jakichś szerszych pierwszych wrażeniach. No ale właśnie wersji P10 Plus no nie będę miał pewnie możliwości w najbliższym czasie, dlatego też Wam ją prezentuję. Z innych zmian jest tutaj też więcej pamięci RAM. Akurat wersja, którą ja mam w ręce, jest wyposażona w 6 GB pamięci RAM, no i 128 GB pamięci wbudowanej. Jeśli chodzi o sam procesor, jest tutaj to samo co w mniejszym modelu, czyli Kirin 960.
Z takich ważniejszych też zmian jest dioda podczerwieni na górze, czyli podobne rozwiązanie, które miał P9 Plus. No i chyba najważniejsze zmiany są też w aparacie, bo mimo tego, że tutaj też jest aparat z obiektywami od Leiki, też jest podwójny, ale tak naprawdę detale tutaj są najważniejsze, bo mamy tutaj Summilux, a nie Summarit jak w Huawei P10, a to oznacza, że przede wszystkim mamy tutaj optyczną stabilizację obrazu i jasność tego obiektywu to jest f1.8, więc w jakichś bardzo niekorzystnych warunkach trochę więcej tego światła wpadnie do obiektywu i te zdjęcia będą lepsze. Ale głównie tutaj chodzi o to, że Leica stworzyła we współpracy z Huawei'em taki specjalny tryb portretowy, który w zasadzie robi, no można tak powiedzieć, że czyta fotografowaną osobę, no i stara się zrobić jakiś taki trójwymiarowy bardziej model tej osoby i dzięki temu no właśnie te zdjęcia mają wyjść lepsze. To na pewno też sprawdzę, bo w Huawei P10 też to jest. Jeśli chodzi o samo oprogramowanie, to mamy to samo, czyli co w P10, czyli Androida wersji Nougat z nakładką EMUI 5.1, czyli właśnie pewnie przez te zmiany w aparacie, bo pojawił się ten nowy tryb, też pojawiła się jakaś trochę nowsza wersja oprogramowania. Oczywiście mamy tutaj USB typu C z szybkim ładowaniem Huawei Quick Charge, ale też jeśli chodzi o baterię, to mamy trochę większą baterię niż w Huawei P10. Jak dobrze pamiętam, jest to 3750 mAh, więc troszeczkę więcej. Tyle na teraz. Szybkie pierwsze wrażenia właśnie z takim, można powiedzieć, prezentacja Huawei P10 Plus prosto z MWC 2017 w Barcelonie.